Hejo! Dzisiaj robimy naklejki DIY, jako że zbliża się powrót do szkoły, a ja chcę mieć jakieś ciekawe zeszyty. Konkretnie jeden, bo więcej mi się nie chciało robić, przynajmniej na razie. Robimy naklejki. I powiem tak, jak szukałam sobie w internecie, jak robi się naklejki, to wyskakiwały mi rzeczy typu papier samoprzylepny, specjalny papier do drukarki, zamów naklejki już teraz. Więc stwierdziłam, że dobra, temu podziękujemy i zrobię to najprostszą możliwą metodą, czyli po prostu rysując coś na kartce i używając taśmy do przyklejenia wszystkiego, więc robimy najprostszym sposobem, żeby każdy mógł to potem odtworzyć i po prostu użyć tego sposobu czy coś. Więc jak widzicie, rysuję sobie teraz na kartce grzybki, listki, miecze i pewną bardzo interesującą postać, ale do tego później może. Także pozwólmy sobie lecieć temu. Robię te naklejki i może dorzućmy ciekawostkę, jak wyglądały moje zeszyty kilka lat temu, w zasadzie rok temu albo 2 lata temu. Najstarszy z nich też rysowałam na kartce, jednakże nie użyłam taśmy, tylko kleju. Więc te naklejki wyglądają teraz tak. Jak widzicie, zostały troszeczkę obdrapane przez wkładanie i wyjmowanie z plecaka. <laughs> Także troszeczkę się oberwało. W ogóle wyglądają źle, są stare, chyba z 2020 roku. Jest to jakaś data? Tak, 2020. Czym stwierdziłam, że hej, nie chcę, żeby mi się obrywały te naklejki, więc znalazłam jakieś stare leżące naklejki i tak wygląda. Jak dobrze, że już nie będę mieć chemii. Także totalny chaos, niezorganizowanie i ta naklejka tutaj w ogóle nie pasuje. Także są różne sposoby na dekorowanie zeszytów, nie? Fajnie, miło i kolorowo. Normalne naklejki. Ale hej, trzeba to jakoś spersonalizować, więc stwierdziłam, że po prostu będę rysować po zeszycie markerami kredowymi. Te, które miałam, nie były zbyt dobre, więc wyszła mi taka maziaja. Te zeszyty są już troszeczkę zmasakrowane, ale w tym jest jeszcze całkiem sporo miejsca, więc będę go jeszcze używać. Więc jeszcze trochę ponarzekam na tego potworka.
No i hej, jak widzicie, robienie naklejek postępuje. I ciekawostka, użyłam tych samych markerów, których użyłam 2 lata temu do zrobienia pierwszego pokazanego przeze mnie zeszytu, więc te markery troszeczkę zdechły <laughs> i końcówki powysychały. Jakby głównie moja siostra je podbiera, więc od 1,5 roku dobrego nie używałam tych markerów, więc zapomniałam, jak dużo z nich wypływa na kartkę. Ale jako że stwierdziłam, że naklejki wytnę bez tego takiego typowego, bez tej białej obramówki, to stwierdziłam, że nie będę się w ogóle tym przejmować i w ogóle niech sobie krwawią, niech z tych markerów leci ile chce, byleby naklejki wyglądały dobrze, okej? Obwódkę się jakoś później ogarnie. Także zajęłam się kolorowaniem i następnie zrobiłam line art cienkopisem i zapomniałam zetrzeć ołówka. <laughs> Problem w tym, że jeżeli nałożę markery na ołówek, to ołówka spod spodu nie da się już zetrzeć. Więc z tego powodu powinnam zrobić najpierw line art, a dopiero potem pomalować to wszystko markerami, ale dobra, trudno. Te trzy zeszyty mają ze sobą coś wspólnego. Wszędzie jest anime. Więc, żeby tradycji stała się zadość, ten zeszyt również musiał mieć motyw anime. Jak widzicie tutaj Boku no Hero Academia, Boku no Hero Academia, jak dobrze, że tego już nie oglądam, Jujutsu Kaisen. Więc tym razem postanowiłam zrobić motyw Vinland Saga. Tutaj gdzieś się pojawi fanart, który zrobiłam.
No dobra, nikt się nie spodziewał, że zabraknie mi filmu. Chciałam troszeczkę powiedzieć o tej postaci, którą teraz wycinam. Jest to Bjorn. Bjorn jest jedynym prawdziwym przyjacielem Askelaadda z Vinland Sagi i Bjorn jest taką milusią, cieplusią postacią. Także w tym fragmencie próbuję rozpracować sobie, gdzie która naklejka będzie na okładce. Przynajmniej tak maluje go fandom, okej? Dla tych, którzy nie znają Vinland Sagi, to Bjorn jest wojownikiem, który po zjedzeniu specjalnych grzybów wpada w szał wojenny. Tak bardzo milusia postać. Nie mam jak przechowywać tych naklejek. Teoretycznie jest coś takiego jak papier woskowy, do którego taśma się nie przykleja. Jak przykleja, to nie traci kleju. Ok, więc tutaj widzicie, jak mniej więcej prezentują się naklejki po pierwszym naklejeniu taśmy. Dobra, chyba już mogę pokazać ten zeszyt, nieważne co tam się dzieje. Także to będzie mój zeszyt do polskiego. Mam nadzieję, że jakoś przetrwam ten rok. I skoro mam już taki pasek, to mogę teraz wyciąć naklejki. I tutaj jest ważne, żeby nie wycinać od razu przy papierze, bo wszystko się nam rozleci. Więc wycinam z pewnym zapasem. A i przepraszam, nie powiedziałam, w jaki sposób ten kawałek papieru ma wlecieć pomiędzy dwie warstwy taśmy. No więc zakładając, że klejącą stronę przykleję od razu na zeszyt, na tym kładę papierową naklejkę i potem na tą papierową naklejkę kleję w dół, przyklejam drugi kawałek taśmy, wszystko. Cała filozofia. I nie chcę nic mówić, ale wycinanie klejących się naklejek z taśmą jest jeszcze gorszym koszmarem niż wycinanie po prostu papieru. Więc musicie być na to przygotowani, jeżeli zamierzacie odtworzyć tym sposobem robienie naklejek. Wymagały one ode mnie troszeczkę poświęcenia, ponieważ w domu była taśma brązowa, taka żółta malarska i srebrna taśma. I jakoś nie mogłam <laughs> znaleźć przezroczystej, więc przy okazji jechania po zeszyty kupiłam taśmę.
Więc zobaczymy, jak długo będzie się trzymać, biorąc pod uwagę, że co chwila jest. Nie dziwię się już, dlaczego moje zeszyty są tak zmasakrowane. Szczerze mówiąc, to jest dość prosty sposób na robienie naklejek, więc nie wiem, może obrobię więcej zeszytów, także dajcie znać, czy chcecie zobaczyć więcej naklejek DIY, back to school, coś tam, coś tam. I może w jakiej tematyce, bo <laughs> nie każdy ogląda anime, pewnie moja mama nawet nie wie, co to jest, a jeżeli wie, co to jest, to spokojnie, mamo. Hej, może następnym razem, o ile taki będzie, nie wiem, czy ja chcę z moimi ockami naklejki? Chyba nie. Biorąc pod uwagę, że faworyzuję po prostu 3 spośród ponad 20. I zapewne jak wymyślę jakąś kolejną, to znowu mi się wszystko zmieni, także to nie jest dobry pomysł. I potem będę żałować tego tak samo jak żałuję teraz Boku no Hero Academii. To już błędy zostały zrobione. Także tak prezentują się gotowe zeszyty. Jeżeli Wam się podobają, to zasubskrybujcie i do zobaczenia za tydzień.